Oh yeah, gram, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak, witam w pierwszym materiale z Call of Duty no i właśnie, wróć, z Call of Duty World at War. To jest ten gameplay, o który się dobijaliście, kilka osób mnie pytało właśnie: Solak, no wrzuć ten w końcu filmik z Diego, kiedy właśnie będzie ten filmik z World at War'a. No i proszę bardzo, macie koopik, RPG, Diego, ja. Graliśmy właśnie w World at War'a. No i kurczę, powiem wam, że mega mapka, zważywszy na to, że jest to fanowski mod, który zrobili po prostu ludzie, którzy lubią zombie. No i chyba tyle mam do powiedzenia na ten temat. Grało się naprawdę fajnie, dzięki chłopakom za grę. Sorry, że tak się stało akurat, że musiałem publikować dzień później ten filmik, ale mam nadzieję, że mi jakoś to wybaczycie, bo kurczę, no nie sądziłem, że akurat tak wyjdzie, jak wyjdzie. No nie chcę mi się tłumaczyć. Zapraszam was do lajkowania, znaczy <laughs> zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie o tym, żeby łapeczki w górę się zgadzały, żeby subskrypcje też się zgadzały i żeby komentarze też się zgadzały, bo chciałbym zobaczyć, jakie są wasze reakcje na ten temat. World at War to jest, <coughs> przepraszam, to jest prekursor zombie, to był pierwszy Call of Duty właśnie z zombiakami, także naprawdę nieraz jeszcze wrócimy do tej gry, a ludziom niektórym po prostu tam się troszeczkę nudzi ten Eisendrache i ogólnie Black Ops 3 i pytają mnie, kiedy Black Ops 2 i kiedy Black Ops ogólnie i kiedy World at War, no to macie, już nie narzekajcie proszę.
Mi chyba nawet mapę załadowało.
<laughs> Macie kurczę tutaj różne mieszanki gameplayów z różnych gier, także tematyka zombie cały czas się tam przewija przez mój kanał. Dobra, dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Dobra, żyję.
Klikłeś, tak?
Tak.
Dobra, pięknie.
Bo to od razu poradnik pierwszy, włączenie sekretnej muzyczki. Pierwszy misio jest tutaj.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Na samym początku mapy.
Mapę gramy kurwa drugi raz, ale co tam.
A to się nagrywa?
Tak, gramy.
Tak, to się nagrywa.
Aha.
Tak, teraz jest nagrywamy.
<gasps> Ej, patrzcie, co dali tutaj!
O.
Patrzcie!
Co dali?
Można się jebnąć na ziemię! Dolphin dive'y!
No jak chuj. O kurwa.
O nie!
Nie wierzę.
Co ty pierdolisz?
Jak chuj.
O, a ty, tylko animacja tu koleje. To, ej, ja mam takie aż lagi.
Best map ever.
Nie, mamy postopingi, to nie powinno być tak.
Ej, czemu mi się field of view zmieniło? Przepraszam bardzo. Pole widzenia. Dziękuję.
Ej, tu jest zombie. Aha, tu jest zombie.
Ej, wy macie też takie lagi przy skakaniu?
Nie.
Zajebiste są.
Tak, to jest zlagowane.
<laughs> Nice.
No dobra, no amatorszczyzna, nie? Tak samo.
A ja broń się kupić. Dobra, to otwieramy na prawo, tak? Czy na lewo?
Na prawo, no. Bo jedyne co wiemy o tej mapie to jest jak włączyć muzyczkę, jak dojść do Jaga i jak włączyć prąd.
Ale...
Nic więcej.
Tak, bo straszne, jeszcze nam podjarka nie minęła, ale dopiero co zaczęliśmy grać drugi raz i naprawdę kozak mapa. Tak stwierdziliśmy wszyscy.
Dawaj, Solak, Solak, Solak.
Już, poczekaj, bo ja się jeszcze, wiesz, nie odnajduję tutaj i się zgubiłem.
Kurwa. No jesteś ze mną. A nie. Ty jesteś ze mną.
A, dobra, czekaj.
Ze mną był RP.
Nie, tylko akurat zombiak mi tu wyskoczył i już wiem, którędy iść.
O, tutaj jesteś, dobra.
No, dobra.
Kurwa, ślizgać się chce. Ugh.
<laughs> Ło, ale lagi.
No straszne, dawaj.
No ja nie mam lagów.
No.
Nie, skoczył, skoczył.
Ej, a! FOV się zmienia. Jak skaczesz na Dolphin Dive, z tego co widzę. Tak.
Ja gram Niemcem.
Dobra. Solak.
No rzeczywiście, nie, wystarczy, że padniesz. Padnij i powstań, jak Powerade.
Mówisz? Chodź, idziemy, idziemy, Solak.
No. O kurwa.
Ja bym broń kupił.
No i położył mnie.
O.
<laughs> Fuck. Przez te głupoty. Masakra.
Pleców nie mamy, nie? Nie.
O, dobra, nie mamy, bo są drzwi zamknięte.
Ej, on wysiadł przez te drzwi, one się nie otwarły.
Lol.
<laughs> Bugi.
Dobra, mam MP5.
Ja też chcę.
No to tutaj masz.
Właśnie, ile ja mam kasy? 1600.
No to Starfishik.
No, no, no. Czekaj, tu było, tu. Jest.
O!
O, sorry. To chyba moja wina.
Los.
Ej, nie, ja gram takiego.
Patrzcie, kurwa, jakie cuda w World at Warze. Mój Boże, stamina.
No właśnie.
Mikstura zapierdalania.
<laughs> Nie czujesz...
<laughs>
Nie czujesz, gdy rymujesz. <laughs>
Mikstura zapierdalania.
Moim zdaniem trochę przesadzony jest ten patent, że one się z ziemi respią. Ale może się czepiam.
Mhm.
No za łatwo by było wtedy, bo tutaj patrz ile masz miejsca, nie?
No niby jo, ale wiesz. Nigdy nie wiesz, kiedy pod tobą ci wyskoczy zombiak.
No i przy wcześniejszej grze zauważyłem tak ze dwa razy co najmniej, że zombiak się dosłownie zrespił koło mnie. I to tak z dupy kompletnie, bo chyba im kuleje coś animacja wychodzenie spod ziemi.
Ej, kto ma te 1400, żebyśmy do tego się mogli dostać, do zasilania? I patrz.
No ja mam 1600.
Diego.
Ej, ja ci muszę, kurde, Diego coś pokazać. Patrz, chodź, odpal to, otwórz to.
Mam cię. No. Lecę.
Ja ci, kurde, i teraz pobawimy się w chowanego.
Okej.
Znajdziesz mi, gdzie się ukrywa sierp.
Dobra.
No, gdzie się ukrywa sierp?
No jak to gdzie? Gdzieś tutaj.
No gdzieś tutaj, no. Szukaj.
Czekaj, ja już jakby znajdę.
No.
Dobra, ja idę do was.
Sierp. No sierp, sierp. Ej kurwa. Gdzie jest sierp?
Aż sprawdzę, czy to tak działa, jak myślę, że działa.
Ej, tu jest sierp!
Działa! Uuu!
A co sprawdzaliście? Bo nawet nie wiem.
No strzelił w okno i woda się zrobiła, nie?
No, zalaliśmy zasilanie.
Tak jak na mnie.
Aha! A, spoko.
Na Munie był ten sam patent.
Aha, nice. Ty!
Co?
No nie, to mogę dojść. Myślałem, że zbagowałem grę.
Ej, znalazłem chyba miejsce, gdzie można odesłać koparki, ale nie jestem pewien.
Ale jest luz.
No to teraz jeszcze znajdź hakera.
Ale to jest taki kurwa, to jest taki psztyczek bardziej, taka dźwigienka, a nie jeżeli tego.
Sztyczek.
Ale haker też powinien być.
No gdzieś powinien być, no.
Skoro jest to, to na pewno musi być haker.
No koparki są, to musi być haker.
Bezapelacyjnie. No tak.
Dobra, to co? Otwieramy te drzwi?
Trzeba... No ja bym się wrócił po Jaga, dopiero później się zaczął bawić w zwiedzanie mapy.
No właśnie. No to musimy się cofnąć całkowicie.
Okej, spoko.
No.
O chuj, zombiak. Czekaj, zostaw jednego.
Dobra, to nie zabijajcie.
Uuu.
Oj, podkurwił się, to jest ostatni.
Uuu. Jezu, ale te jumpy są zajebiste. Brakuje mi double jumpa z trójki, ale...
Oć. O kurwa, ej, co to? Co to? Co to się dzieje?
Co?
A gdzie ty jesteś?
Ej.
Gdzie ty...
What the fuck?
Gdzie ty jesteś?
Ej, kurwa, przeteleportowało mnie, lol.
Gdzie ty jesteś?
A czy ty jesteś przy PK Punchu?
Wiesz co, ja jestem przy tym tak. Przy tym respie.
Kurwa.
Jak ty tam wlazłeś?
Nie mam zielonego pojęcia.
Na filmiku później, kurwa, zobaczę.
No, wiesz co, po prostu sobie skakałem i tyle.
Mhm.
Mnie samo wzięło.
Spoko,
Porwało mnie, jak kosmici.
Ja coś włączyłem i jest głos. Ej, a włączyliśmy zasilanie?
O kurwa, nie.
<laughs>
Dobra, ja jestem obok.
Ja idę po nie.
Dobra.
Dobra, spoko, jestem obok.
Okej, dobra, to włącz.
Już włączę.
Balkonik na górze.
Wiem, spoko, wiem.
<laughs> Poszliśmy tam, nie włączyliśmy zasilania.
Bo to było po prostu januszowate na level master.
Dobra, myślałem... Przez chwilę... <laughs> Przez chwilę myślałem, że mnie kopnie, bo woda, ale...
Ej, czekaj, Ej, zobacz, bo tu...
Excavator control system must be activated. Dziwne.
Coś tam musi być aktywowane inaczej.
No dobra, dobra, idziemy.
To nie tutaj. Trzeba iść dalej.
Potrzeba 1250.
Nie mam tyle pieniędzy.
Jak to nie? Co ty pierdolisz?
No dobra, otworę.
To lak następne.
Dobra, tylko dojdę do was.
Ale teraz gdzie tutaj był Jagger? Na lewo czy prosto?
Chyba prosto.
<laughs> Chyba.
No nie wiem, nie pamiętam.
Wiesz co, ja się wracam właśnie do początku mapy.
Nie zabijaj go.
No nie zamierzam, Jezus, pistoletu chcę sobie punkty postukać.
On nam
O.
O, dobra, trafiłem do was.
się przyda. Cześć, Solak.
Dawaj.
Siemano.
I drzwi na górę.
O.
Na pewno?
Dobra.
Daję sobie za to rękę uciąć.
A to chuj, nie ma ręki.
No to byś już nie miał ręki.
No to bym teraz kurwa nie miał ręki.
<laughs>
<laughs>
Dobra, Solak, otwórz te drzwi.
No widzisz, jeszcze kolejne.
No otwórz te, no otwórz te. I co kurwa?
Dobra.
I co?
No dobra, ale...
I bym teraz kurwa nie miał ręki. <laughs>
<laughs> Ej, misio słyszę.
No on jest pod nami. Już to sprawdzaliśmy, nie?
No właśnie.
To trzeba tędy wyjść.
Ej,
Za
Bo
a to
tysiąc.
właśnie, bo ty...
działa?
Tak, tak, tu. A nie, czekaj.
Nie, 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 nie rób tego.
Dobra, już za późno.
Uff.
Ej, nie rozjebało się.
Uff, pancerne szyby.
<laughs>
Jak dobrze.
A więc to jest zaskryptowane.
No. Ej! O kurwa!
Ej, jakieś radio włączyłem.
PhD Flopper. Double tap. Nice.
To za chore nagrania tam słuchasz.
Nie wiem, włączyłem radio.
Aha, tu jest. Wygląda jak skrzynka.
No, jak radyjko z Black Opsa, z World at War'a, z Black Opsa 1, Black Opsa...
Dwa na tranzycie.
No.
Call of the Dead bym powiedział.
Black Ops 1 powiedziałem.
No to Call of the Dead.
Ale to jest na każdej mapie takie radio.
Ider...
Na Munie też są.
Nie, nie na każdej. Na Munie też są? W sumie.
Tak.
Ej, ja na Munie znalazłem taki patent, bo tam jest też taka kaseta do odtwarzania płyt, jak na Kino der Toten. I nie wiem, gdzie tu wsadzić.
No. A ja wiem.
A gdzie?
Laboratoria tam jest na środkowym piętrze takie coś, że możesz tam wrzucić.
I co to tam pokazuje?
To jest dziennik. Ej, Solak, chodź, misia trzeba
A.
Dobra, punkciory, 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 spoko.
odpalić, trzeba pokazać, gdzie jest drugi miś.
Ty mówisz, że coś pod nami, ale wiem...
Tak, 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 tutaj wyszedłem, jest przejście.
Dobra.
Tutaj.
Dobra, dobra, dobra.
Tu.
Okej.
Ej, wiecie, że w następnej rundzie będą te pełzaki, nie?
Idę, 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 idę.
Tak, i tutaj.
O cholera.
A, jest.
To ja już zbieram na Jaggera, nie? Bo ja tego nie przeżyję, coś czuję.
Ja to, wiecie co bym chciał?
A, to kliknąłeś, okej.
Ja to bym chciał strzelbę na te skurwysyny.
No to kup se spasa.
Nie ma spasa, tylko strikeout. Czekaj.
Ale w Black Opsie też był spas. To ze skrzynki musisz wylosować.
No tak, ale ze skrzynki.
No to wylosuj.
No to kurwa, powiedz, gdzie
Wiecie co?
<laughs>
jest skrzynka?
No ja nie znam tej mapy.
A ja widzę, gdzie jest skrzynka, ale za chuja nie wiem, jak tam dojść.
Aha.
Czekajcie, ja trochę pobustuję.
Ej, też widzę, gdzie jest skrzynka.
Ej, Deadshot!
Pierdolisz. Ej, jest Deadshot. O chuj, sorry.
<laughs> Super!
No kurwa! Mówię, poczekajcie, ja sobie trochę pobustuję. No i chuj.
Ej, a gdzie tutaj był ten? Bo ja Jaggera zgubiłem.
<laughs>
A Jaggera bym sobie kupił.
Ja Jaggera nawet mam.
Cześć, miałem ci prosić, żebyś kurwa drzwi otworzył.
Wow, ale dziad.
Solak, a kiedy Black Ops 1?
O chuj, ale się wjebałem.
<laughs> Niebawem, w przyszłości.
O, mam Jaggera.
Mm.
<laughs>
Dobrze, super. No ja chcę Deadshot Dakuri, halo.
Ja bym chciał hakera.
W sumie to też jest niegłupie. Ej, na logikę. Gdzie na Munie był haker?
Bo w laboratorium.
To trzeba też z laboratoria tu znaleźć.
Mam pełzaki.
Przepraszam, ja tu widzę kopułę wodną, a nie laboratorium. Ale?
Czekaj.
Gdzie jest skrzynka mi powiedzcie?
Ej! A wiecie, że teraz będzie ten taki... No jak to się nazywa, no wiesz.
Kurwa koparka jedzie.
Nie! Ej, faktycznie.
O kurwa, te dziady. Ej, bo ja nie mam tego.
Ale jest insta-kill, to easy. Kurwa.
No easy, już się kończy. Dobra, mam.
No ale przynajmniej trzy zabiliśmy, nie?
Ej, czekajcie, co tutaj jest?
M16.
Tu jest...
Maszynownia.
Maszyneria.
Ej, tu wygląda na miejsce, w którym może być haker.
Ej, kurwa, padam! Padam!
O cholera.
Lol.
Ej, i teraz ci chyba nie pomogę, nie?
Fuck. Ej! O kurwa, lol, co to było? Ja pierdolę, ale jazda.
Chodź, Diego, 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 dawaj, help me!
Czekaj, czekaj, granata puszczę.
O kurwa, ale ich najebało.
Ja mam 9 ammo, nie mam ammo.
Chłopy, wszyscy koło mnie byli.
Masz ammo?
Coś jeszcze ma. Solak?
Solak?
Nie, już padłem.
Ale...
Aha, Solak is offline.
Dobra. Chill. Wstajesz.
Że co? What?
So what?
Nie, to jestem w dobrym miejscu jestem. Przez chwilę myślałem, no bo co mówicie, że offline
O.
No bo się pokazało, że jesteś offline.
jestem?
No. Chyba, że jak...
Przez 3. Czekaj, dobra. Solak, my znaleźliśmy coś, gdzie może być haker, a haker to jest rzecz niezbędna.
Mhm.
No zwłaszcza teraz.
Zwłaszcza teraz.
Ja idę zbierać kasę na AKU.
Idź. A ja tutaj się rozglądam i szukam ciekawych rzeczy.
O cholera.
Pod tytułem jak na przykład
Ile...
How to survive.
How to survive, exactly. Ej, tutaj kurwa nic nie ma.
Jak żyć?
Ej, tu jest ślepa uliczka. I ta łódź podwodna mnie intryguje, szczerze, co ona tak pływa strasznie. W kółko.
Ale tam czepiasz się.
Masz AKU?
Max ammo.
<clears throat> Max ammo?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak.
Ja się postrzelam jeszcze chwilę.
Dobra, spoko.
Dobra, dajesz.
Nie, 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 nie. Dobra, teraz.
Kurwa, znowu kopułę nam rozjebie ta koparka.
Najwyżej.
Dobra, biorę. Jest.
Dawaj, no otwórz to.
No już, hajs zbieram.
Już masz. Solak, dawaj, idziemy tutaj.
Ty, tu nie byliśmy wtedy. Ej,
No.
Ja...
laboratorium znalazłem.
O, super. Tutaj w ogóle jakieś komputerki są, nie?
Jak na mumie?
Jak na Munia.
O cholera.
Nie, nie takie.
Aha, to dobra.
Takie bardziej serwery. Dobra, otwieram. O kurwa mać. I szukaj wiatru w polu teraz.
Dobra, to powiem ci tak. Ej, pierdolnięcie osła znalazłem.
A ja skrzynkę.
A co to jest? A ja mam... Ja mam jakiś artefakt, którego nie mogę wziąć, nie?
Kurwa, nie chciałem... Poczekajcie, poczekajcie.
Ej, chodźcie tu, mam skrzynkę.
Jak...
Ej, chodź, bo ja znalazłem coś.
Dobra, dobra, tylko ja sobie szybko jeszcze wezmę tą
RPG. RPG. RPG, chodź.
Czekaj, szukam, szukam, szukam.
Tigera.
Tu jest.
Patrz, tutaj masz skrzynkę.
Ale chodź, bo ja znalazłem coś ciekawego.
No, idę.
Zapraszam cię do mnie.
Biegnę.
Chodź. I w prawo, w prawo. I zobacz tu, zobacz to na stole, nie?
I tutaj też...
Kurde, wszystko mnie mija, masakra. Dobra, poczekajcie, ja już tam dochodzę do was.
No to, ten pilot.
To nie jest pilot, tylko to jest kurwa radio.
Jakie radio? To jest pilot.
Nie, nie widzę tego pilota. Ej kurwa, bo zginiemy zaraz.
Nie zginiemy spokojnie.
O dobra. Jaki pilot? Mówisz o tym gównie?
No.
Tak.
To jest kurwa krótkofalówka.
To jest telefon po prostu.
No dobra, niech wam będzie. Bo mi pokazywało coś takiego, nie?
Przenośna Motorola.
Że przytrzymaj F, żeby podnieść artefakt.
Kurwa, to troluje nas jebany. Ej, chodźcie do skrzynki.
Ej, co za dziad, no i nie zabiłem go.
Ej.
Rozjebało nam właśnie tego, biosferę.
Najwyżej.
Kopułę jedną. A po co ona jest w ogóle?
<gasps> O ja cię pierdolę.
Co tam? To jest skrzyneczka jest. Ja, ale dziwkarz.
Co znalazł?
Kurwa, no nie!
Co masz?
No nie wierzę. Kurwa.
Co znalazłeś?
Czarną dziurę wylosował i jeszcze kurde blastera Mark dwójkę, no.
Lol. Ja też chcę. Teraz ja.
O ja pierdolę, Mark 2.
Osłaniajcie mnie.
Kurwa mać.
Ja cię pierdolę.
O, znowu CZ-ka.
O, co masz?
Podwójna nawet.
Podwójna? Ja też.
Ona jest zbagowana, klikasz lewy przycisk myszy, to odpala obie.
CZ i jeszcze tego dostałem, nie?
A, rzeczywiście.
CZ i bazucka.
Bazucka.
Pierdolę. Pierdolę taki interes.
O ci.
Kurwa! Ray Gun Mark II!
Ej, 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 czekajcie, bo kurwa nie damy rady tu w jednym miejscu.
Dam radę. Każdy tylko
Co nie damy rady? Jak nie damy rady? Damy!
Dobra, chuj z tym, chuj z tą czarną dziurą.
Ej, ja chciałem to wziąć.
<laughs>
Uuu.
Haka.
Dawaj, bo ja nie chcę z tego gówna się bawić.
Takie 2 na 10, ale niech będzie.
Sam jesteś 2 na 10, dobry LKM.
Ja wolałbym te...
Kurwa i misio.
O!
Dobra, chodźcie stąd, ja mam kurwa pytona. I Mark II. <laughs>
Pytoną.
Powiem tak, przydałby się jeszcze ten, nie? Speedcola. By się przydało.
Ej, wyszedłem gdzieś na plac i tutaj wcześniej była skrzynka. To jest ta dobra wiadomość.
Skrzynka była tutaj.
Tak, skrzynka była tu.
A tu jest Speedcola. Dobra, ja tu zostaję.
No tu. Mhm. Ej, w ogóle to były laboratoria, ale nie znaleźliśmy tego, co mieliśmy znaleźć.
No tak.
Ej, powiem wam, że ta CZ-ka niszczy. Ona jest niezła.
Czekaj, tutaj nic nie ma. Tu jest strikeout, tutaj nic nie ma.
Ej, a teraz nie będzie przypadkiem ten taki pełzak? Nie, zombiak.
Dobra, to poczekajcie, mamy tak, mamy coś hajsiu.
Ja zbieram speedcole.
Hajsiówy.
<clears throat>
Czekajcie, tu była skrzynka, no jest, ale nie ma.
Jest
Ale to nie ta skrzynka.
Dobra,
miejsce, ale nie ma skrzynki.
Ona jest na drugim końcu mapy.
to ja, tak.
Zobaczcie w niebo.
Dobra, to ja idę tędy. I właśnie zobaczę, czy też ten. I poczekajcie, czy to było tu?
Jestem w jakimś... Ej, jestem w jakimś miejscu, w którym nas nie było dużo wcześniej. I to jest dosyć ciekawe. <gasps> Flooper!
Hakera masz?
W PhD Floopera mam.
O, nice. O, fajnie.
O!
To poczekajcie, to ja chyba już znalazłem misia.
O, super. O, mam skrzynkę.
Ja też mam skrzynkę.
Tak, znalazłem trzeciego misia. Uwaga.
Spas!
Ty!
Nie. Ten głupi shotgun.
Ty, ale czekaj, o tu jest, tu jest, tu jest. Skrzyneczka. Jest pięknie.
Nie, o kur... Nie!
G11, nie. Jak żyć?
Dawaj, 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 no kurde.
Ja kurwa jestem teraz najszczęśliwszym człowiekiem na tej jebanej planecie.
<laughs> Galila mam.
O lol, spasa mam. Ja cię pierdolę.
Dobra, lamusy, idę do was. Się pochwalić moją pukawką, co wy na to?
Czekaj, bo ja chcę ten speedcole sobie kupić.
Kurwa, nie wierzę! Ja pierdolę! Nie. Autorze, drogi autorze tej mapy. Kocham cię.
Wiedziałem, że to powie. <laughs>
Dobra, a teraz tak.
Słuchaj, ja tu jestem teraz największym farciarzem, kurwa.
Dobra.
Chcesz zobaczyć, jakie ja mam bronie?
Tak, ale posłuchaj tego pierw.
Czego? A, leci, ładnie.
<laughs>
No tak a propos, gdzie tu jest mikstura zapierdalania?
Przy prądzie.
Aha, czyli będę musiał całą mapę cofać.
Tak.
Ej, aha, a tutaj jest gameplay jak koparka wierci nam kopułę. Możesz nagrać.
Gdzie jesteście?
No przy kopule.
Przy kopule. A ja nie mam pieniążków, żeby się tam do was dostać.
Dobra, no to idź wszystkimi otwartymi drzwiami.
To gdzie jesteś? Czekaj, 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 to cię...
Ja jestem teraz tak trochę chuj wie gdzie.
Ja idę po ten, ja idę
Aha.
Czekaj, chuj, a chuj, te moje
po...
To ja jestem...
chuj... Nie.
No mów, mów.
Nie, nie wiem gdzie jest te moje chuj wie gdzie. Czekaj.
Ja jestem właśnie w centrum ogniwa całego.
Ja idę po tego, po tabletapa.
Czekaj, ja jestem teraz w tym miejscu, w którym nas jeszcze nie było, to jeszcze wrócę. Jezu, ale to jest fajnie, ja pierdolę. Dobra, i ja idę teraz gdzie ja idę? Do tunelu 11. Munę tak bardzo, Boże.
I ja tu nie chciałem się dostać, ja chciałem się dostać. Masz dużo hajsu? Może byś to tworzył?
A proszę ciebie bardzo.
Dziękuję.
O, dzień dobry. Patrz co mam.
Cześć.
No.
Co to jest? O, analgan.
No nie. LOL. To jest z Muna broń.
Tak.
To jest tak zwany analgan. Bo się z...
To jest tak zwany wave gun.
Aha.
Analgan ładniej brzmi.
Wave gun.
<laughs>
Zdecydowanie wave gun. Że ty lubisz jakieś inne zapędy, to już nie moja wina. Ej, tutaj nas nie było jeszcze, ej.
Czekaj, bo ja idę po staminapa.
To jest, czekaj. Ej, tu jest deadshot! Deadshot!
Nie chcę deadshota.
O, jest, jest, jest.
I claymory tu są.
Jestem przy jakimś tym.
LOL, ja się tu bawię, a tu zombie koło mnie.
Lol. M, P, E, E.
Ale poczekajcie jeszcze. Obczajmy mapę, obczajmy. Bo tak to...
Dobra, słuchajcie, ja mam staminapa. Generalnie mogę już do was iść.
Do tego kolesia w akwarium możemy pójść w sumie.
No. Coś mi się zdaje.
Tylko jak tam się dostać?
Powiem tak.
Ej!
Ja znam drogę, nie? Nie mam hajsu, ale znam drogę.
Czekaj.
W ogóle Solak, pokaż tam jak się teleportowałeś.
No to wiesz, jakoś automatycznie mi to zrobiło, ale możemy spróbować.
Ej, o kurwa mać. Chodźcie do Staminapa.
Idę.
Prowadź Diego.
Tędy i na lewo.
Wróćcie, nie, cofnijcie się.
A, okej.
Spójrzcie do góry.
No koparka.
Koparka.
No.
Ej, tutaj nas jeszcze nie było, tutaj trzeba iść.
No jest.
A ile kosztuje?
Wiesz, dobra, to przy okazji.
1200, ej! Solak, zabij go.
Jest...
Ale headshotem.
Headshotem, no. Dobra, i otwórz tutaj te drzwi. Tak.
Tu też nie byliśmy?
Czekaj.
No nie było nas tu.
Jump pads.
No tu, Solak, dawaj. Dawaj.
Spoko, idę.
Okej. Co my tu mamy?
Korytarz.
Plakat Quick Revive'a, korytarz szklany.
I kampimy.
Nie rzucać granatów.
I nie mam hajsu.
Dobra, to zarabiamy. Ej, ja muszę coś zobaczyć.
Właśnie, złącz!
O kurwa!
No jak?
LOL.
Ja, ten sam dźwięk.
Kurwa, to powiem ci, że ja tylko oglądałem gameplay z tych, a nigdy nie operowałem tą bronią.
O chuj! Czerwona.
To ja mam pytanie, kiedy robimy easter egga?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
A nie, my doszliśmy tutaj. Okej.
Life support. Kim jesteś?
Jesteśmy w zasilaniu.
No to faktycznie.
Dobra, co my tu mamy ciekawe? <gasps> Panowie!
O.
Mam skrzynkę!
O! To fajnie.
Solak, plecy możesz mieć zaraz.
Nie będzie miał.
Nie będzie miał. Solak, dawaj. Skrzyneczka!
Idę, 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 idę. Bo ja też sobie zalosuję.
Nie!
Czy to było, przepraszam was bardzo, pierwszy...
Tak.
Czy to było pierwsze losowanie i
<laughs> Chyba tak.
Dziękujemy ci, twórco, chuj ci w dupę. Ej, a tutaj nas nie było już na pewno.
LOL, ej, gdzie ta skrzynka jest? Dobra, widzę.
Ej, co to jest?
Nie.
Nie, byliśmy tu.
Ej, powiedzcie mi, gdzie ta skrzynka jest?
Nie wiem, zniknęła przed chwilą.
No nie ma.
Pierwsze losowanie i znika.
Aha.
Dokładnie.
W chuja nas zrobili. Tak dosyć konkretnie.
No nie spodobało mi się to. Przyznam.
To jak ruchać w dupę, level master.
O cholera.
O.
To teraz już nic nie rozumiem. Bo to się miesza.
O nie.
O kurwa.
RPG, trzymajmy się razem. W sumie ty masz analgana, to...
Słuchaj, jeżeli kurwa nie będziesz tego nazywał inaczej, to chuj ci w dupę.
<laughs> Dobra, wave gun.
Tylko on strasznie wolno strzela, double tap by się przydał. O kurwa.
Jest tu double tap.
Wiem, tylko nie wiem gdzie.
No tutaj.
Tu?
No tutaj.
O kurwa tu.
Jest.
O kurwości ratunku.
Jak to się wierci.
A co ja się będę pierdolił?
To chyba na to nie działa, nie? Bo to się tam nie cofa.
Widzę właśnie.
No.
O, przeładujcie.
Czekaj. Dobra, przeładowane. Ej.
A ten co robi? Patrz, zbagował się.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Dobra, fuck it.
<laughs> Breakdance, breakdance.
Czekajcie, tutaj byliśmy.
Ja zbieram na double tapa.
Pompuj.
I am the virus.